A teraz mamy 2026. 2900, 900, tak, 28. I to jest mój rocznik, oto. To jest mój rocznik. 2026. To jest mój rocznik. 2026.
Tak.
1928.
8.
I teraz
No.
8. Tu jest 0. No to 6, 9, 1, 2, 1, bo to jest 9, a tu jest zaraz. Mam 98.